Dobra, nagrywam kolejny filmik, ten z Action, stwierdziłam, że tam będzie taki krótki przerywnik. Ogólnie myślałam o domku dla ptaszków, więc kupiłam. Kupiłam taką paszę dla ptaków. Bardzo tania, za pięć złotych. Z jakimś... E, jakieś sojowe coś. O! W ogóle zaczynam interesować się bardziej e, sportem. Zakładam grupę, e, gdzie będziemy się spotykać e, online i, i na żywo. Także możecie dołączyć do mojej grupy, napiszcie mi na Facebooku Klementyna Nyga, cześć i was dodam. Zaczynam interesować się sportem, kupiłam sobie piłkę, dlatego nie wiedziałam, że kiedykolwiek kupię własną piłkę nożną. Możemy chodzić na piłkę też, rozmawiać o duchowych schematach, o przekonaniach, rozwijać się duchowo, pisać książki razem. Są tutaj takie candy z myszkami Miki, z jakimiś takimi światami. Nie wiem, gdzie to zawieszę, bo nie mam gdzie, ale kupiłam. I tutaj taka z myszkami Miki. Taką bańkę kupiłam. Jeszcze taka z Stitchem. Dla brata kupiłam Retro Game Controller. Taki, ale nie wiem, czy udam, bo był niegrzeczny, o- okłamał mnie. Ogólnie zakładam taką mafię gang, gdzie będziemy ochraniać małe dzieci w Polsce i na świecie przed y, porywaniami i przed, y, przed morderstwami. Więc kupiłam takie dwie mikrofalówki, bardzo fajne i tanie nawet, za siedemdziesiąt pięć złotych chyba. Jeszcze nie wiem, komu to dam, może komuś z was, jak dołączy do armii. Takie świece na finanse, na rytuały z finansów. Odprawiam rytuały i tarota, możecie dać znać, jeżeli chcecie, za pięć złotych, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, ile chcecie. I taką bransoletkę, bo mi się podobają takie bransoletki, ogólnie mam tutaj dwie. No i zgadnijcie, ile w Action zapłaciłam, dużo więcej, nie iluminacka liczba, a nie, w sumie, nie no spoko, nie no nawet spoko. Macie dziesięć sekund. Ale tańczę dla was. To ja, wasza mama. Cześć, Klementyna Nieznana. sto dziewięćdziesiąt złotych, nie chodźcie do Action. Czekajcie, to nie chodźcie do Action? Nie, chodźcie do Action, ale polecę dopiero Action, jak będą tam turkuso-, turkusowe i seledynowe światy, jakieś rzeczy. Za, ty-, za miesiąc idę i mają to takie być, takie jak tutaj. To są candles. Dobra, to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie, dajcie znać. Kupujcie mystery boxy, książki i wszystko. Kocham was.